Cześć. Niektórych propozycji się nie odrzuca i nie chodzi o obiad z teściową, czy też naprawę kranu sąsiadki piętro wyżej, tylko o coś zupełnie innego. Chodzi o 2 dni spędzone na słynnym torze z niemal każdym modelem Porsche, który widzicie zresztą za moimi plecami. I to bez limitu paliwa czy opon. Zachęcające, prawda? Ja się skusiłem. Porsche Driving Academy to jest odpowiedź na pytanie, które zadałem na kanale Zachar Off w filmie pod tytułem Teleportacja. Pytanie, które pozostało bez odpowiedzi. Po co ja właściwie przyleciałem do Stambułu? Otóż po to, aby poznać wszystkie najważniejsze modele Porsche i to na torze, w ich takim naturalnym środowisku. Wszystko się znajduje w Istanbul Park, Istanbul Racing Circuit i to jest miejsce, którego nie trzeba przedstawiać. Od 2005 roku ten tor gościł przez 6 lat wyścigi Formuły 1, zaprojektowany przez Hermana Tilke. Jest to chyba jeden z ostatnich jego torów, który wymaga tak bardzo dużo skupienia i uwagi podczas jazdy, szczególnie tej szybkiej jazdy, 5588 metrów i 14 bardzo zdradliwych zakrętów. Tu praktycznie nie ma za bardzo gdzie się rozpędzić, bo startowa prosta jest bardzo krótka, następnie jest ostry zakręt praktycznie pod kątem prostym w lewo, potem w prawo łuk, który się delikatnie rozluźnia, a potem w lewo i jeszcze raz w lewo. Jest mnóstwo takich miejsc, gdzie praktycznie nie bardzo wiadomo nawet gdzie zacząć hamować, dlatego że tor jest trójwymiarowy i to wszystko wymaga naprawdę wielkiego skupienia, ale też nauczenia się tego toru na pamięć. Są też takie miejsca, gdzie wydaje się, że trzeba hamować, ale wbrew wszelkiej logice trzeba po prostu docisnąć gaz i czekać, a samochód zrobi swoje i faktycznie da się przejechać pełnym gazem po takim długim łuku, długim zakręcie w prawo. Robi to naprawdę fantastyczne wrażenie. No i cóż tu dużo mówić, ja tu jestem dopiero od kilku godzin i nie nauczyłem się jeszcze tego wszystkiego na pamięć, szczerze powiedziawszy. Jeszcze zresztą nie mieliśmy okazji przejechać pełnego toru. Ten tor podzielony jest na dwie części i robimy różne sekcje. Robiliśmy tutaj za moimi plecami slalom, robiliśmy też na zewnątrz krótsze odcinki, dłuższe odcinki, jest też część offroadowa, na której jeszcze nas nie było. W każdym razie dużo się dzieje, ale najważniejsze to jest tak naprawdę nie tyle tor, co to, czym oczywiście jeździmy, czyli samochody, ale jakie. Co chwilę mamy okazję przesiadać się z auta do auta i to daje tak naprawdę obraz tego, jak dużo się kryje pod słowem 911, dlatego że ten samochód w zależności od swojej odmiany, od tego, czy ma taką kompletację, czy inną kompletację, taką specyfikację, inną, napęd na 4 koła, napęd na jedną oś, to wszystko robi potężną różnicę. Szczególnie kiedy się przesiadamy z 911 na przykład na, nie wiem, do Boxstera albo do Caymana, Między Boxsterem i Caymanem też wszyscy twierdzą, nie, nie, nie ma różnicy, ale wystarczy się przesiąść, czuć to wszystko. Zresztą czy włączymy na przykład utwardzone amortyzatory, czy pozostawimy to w standardowym trybie normalnym, to wszystko jest odczuwalne. Dopiero tu na torze czujemy, co to są za samochody i jak różne potrafią być. Zaraz na początku imprezy był briefing, w którym instruktorzy, których tu jest chyba z 8 i którzy pilnują tutaj naszych wszystkich, podzieleni zostaliśmy na 4 grupy grup i tłumaczą, jak to wszystko najlepiej robić, co akurat mamy do wykonania w danym momencie. Na tym briefingu przedstawione zostały podstawowe zasady. Właściwie to mówiliśmy o fizyce, to była lekcja fizyki, słuchajcie, każdy samochód stoi na ziemi, dotykając oponami go w tak niewielkim stopniu, że to jest w zasadzie w sumie tylko kartka, 1/4 kartki A4, więc trzeba naprawdę bardzo uważnie gospodarować tą siłą, tą przyczepnością, którą może stworzyć tak niewielka powierzchnia. A więc jeśli hamujemy, to mniej skręcamy, jeśli bardziej skręcamy, to mniej hamujemy. Tak samo z przyspieszaniem. W każdym razie zostało to wszystko bardzo wyraźnie i zrozumiały sposób przedstawione, tak że żeby nasze praktyczne zajęcia miały już jak najbardziej takie, żebyśmy byli po prostu odpowiednio teoretycznie podkuci. No i czy to pomogło? Wydaje mi się, że tak. W każdym razie nauki nigdy za wiele. Teraz akurat jest przerwa obiadowa, samochody zostały tutaj doczyszczone z resztek opon, dotankowane, ale też jest tutaj serwis. Tu widać boks, w którym ktoś dłubie przy dwóch 911, więc za chwilę kończy się przerwa, na którą ja, podobnie jak zresztą na imprezie z AMG GT, poświęciłem tutaj częściowo przynajmniej tym razem swój obiad po to, żeby wyjść i to Wam ponagrywać. W każdym razie tu coś się dzieje pod naszą nieobecność, samochody są doprowadzane do porządku i za chwilę odbędzie się druga popołudniowa runda. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się pojeździć również na pełnym torze, na pełnym okrążeniu. Także wszystko prawdopodobnie najlepsze jeszcze przed nami. Ja wylosowałem zieloną grupę, tak jak kolor mojej smyczy zresztą, o tu, i zostałem tutaj przekierowany na slalom w pierwszej kolejności i ten slalom był właśnie na Boxsterach i na Caymanach. Podobno nie ma najmniejszej różnicy pomiędzy tymi samochodami, przynajmniej przy tych prędkościach w tym slalomie, jednak praktycznie każdy, kto próbował pojechać i jednym, i drugim, a nas przesadzono, więc próbowaliśmy, stwierdził, że jednak Cayman prowadzi się odrobinę lepiej. Ja szczególnie spróbowałem jeden slalom to zrobić na zwykłych amortyzatorach, innym razem włączyłem ich utwardzenie i też to jest niebo a ziemia, są dwa różne samochody i to jest na dobrą sprawę dobra wiadomość, bo właśnie dzięki takim nastawom, takim przyciskom i takim funkcjom możemy tym samochodem jeździć raz bardziej, a raz mniej komfortowo. Porsche mnie zawsze zadziwiało, ma tylko kilka modeli w palecie, a jednocześnie to drzewo genealogiczne samej 911 jest tak szerokie, że ja nie wiem, czy ludzie z Porsche to wszystko ogarniają, bo przecież tych odmian 911 jest naprawdę bardzo wiele. Do tego i każde z nich zachowuje się inaczej, jeździ inaczej i tak i tak dalej. Dodajmy do tego jeszcze Boxstera w wielu odmianach, dodajmy do tego Caymana w wielu odmianach i mamy wielką, ogromną rodzinę, która bazuje tak naprawdę na dosyć ograniczonej liczbie modeli. Jak to Porsche robi, ja nie wiem, w każdym razie można powiedzieć, że każdy dobierze coś dla siebie i jeśli chodzi o wyróżnienie się na drodze, ale też jeśli chodzi o oczekiwania od tego samochodu pod względem jego prowadzenia się po drodze czy po torze nawet, tym bardziej. Więc to jest w samochodach Porsche fajne, że mimo że mamy tylko jedną, powiedzmy 911, to jednak odmian tej 911 jest naprawdę niemal nieskończenie wiele. I mimo że te samochody są dosyć różne od siebie, wszystkie inaczej się prowadzą, inaczej jeżdżą, inaczej wyglądają, to jednak mają tą jedną najważniejszą wspólną cechę. Dają mnóstwo emocji na drodze, a szczególnie na torze, który naprawdę kochają. A jeśli chodzi o nasze szkolenie, to co prawda ono się jeszcze nie skończyło, ale mogę już teraz podsumować po pierwszych kilku jazdach, po pierwszych kilku okrążeniach, że tak jak mój kolega ostatnio powiedział, nie wiesz, jak dużo nie wiesz. I mimo że już nieraz jeździłem 911, nieraz jeździłem nimi też po torze, to za każdym razem odkrywam dla siebie coś nowego. I to jest piękne w tych samochodach, bo chyba można by było się uczyć ich w nieskończoność, jeździć nimi w nieskończoność i wciąż czuć, że robię postępy. Kończy się przerwa na lunch, ja już zdążyłem coś ponagrywać, ludzie zdążyli zjeść obiad, jak zwykle to samo, w każdym razie już dziennikarze zeszli na dół, już przygotowują samochody, także czas na mnie, wracam do auta, a wam dziękuję za obejrzenie mojego filmu.
Nie, nie, to jeszcze nie koniec. Zobaczcie, co się działo drugiego dnia. Witam w drugim dniu naszego szkolenia w Porsche Driving Academy. Dzisiaj przedstawiono nam program, który wygląda dużo bardziej interesująco, dlatego że dzisiaj czeka na nas free driving, więc za chwilę wsiadamy do aut, krótka rozgrzewka i będzie się działo. Jako pierwsze ćwiczenie nasza grupa wylosowała jednak ćwiczenie na płycie poślizgowej. Tutaj za mną ćwiczy żółty Cayman, gdzie po starcie zaczynamy z włączonym PSM, czyli Porsche Stability Management, zwany zresztą przez niektórych Please Save Me, i po chwili wyłączamy PSM i próbujemy odczuć, na czym polega ta różnica i w jaki sposób PSM pomaga kierowcy jeździć bezpiecznie.
Ja swoją próbę mam już za sobą i szczerze powiedziawszy nie jest to wcale takie łatwe jak w teorii, bo teoria jest prosta, albo kierujemy kierownicą, albo kierujemy gazem i w zasadzie obydwie osie służą do tego, aby ustawić samochód w odpowiedniej pozycji. Tyle teorii, natomiast w praktyce okazuje się, że człowiek odruchowo dodaje gazu, kiedy akurat to nie jest potrzebne i odejmuje gaz, kiedy akurat trzeba docisnąć. Zrobiłem tu z 10 okrążeń i gdzieś tam w okolicach 8, 9 udało mi się zrobić parę dłuższych slajdów, ale szczerze powiedziawszy jeszcze daleko, daleko do tego, co nam pokazał instruktor, kiedy tutaj przyjechaliśmy na samym początku. Zrobił jeden slajd, ale trwał on 3 okrążenia. Teraz przesiadamy się do 911, akurat wylosowałem Turbo S i robimy coś, co się nazywa Consistency Driving, czyli tak naprawdę jazda nie na czas, a właściwie to na czas, tylko że to nie musi być najkrótszy czas, tylko 3 okrążenia muszą być zbliżone jedno do drugiego, więc jedziemy mniej więcej na 75% możliwości i staramy się, aby bardzo dokładnie powtórzyć w każdym następnym okrążeniu to samo, co było w poprzednim. Czyli chodzi o dobranie optymalnego toru jazdy, a nie przejechanie tego toru jak najszybciej. Chodzi o technikę. Podczas tego ćwiczenia niestety w moim przypadku trzeba założyć hełm. W moim przypadku jest to szczególnie niefajne, dlatego że ja w samochodach ledwo się mieszczę i tak, a z hełmem na głowie jest tylko gorzej. Niektórzy mówią, że hełm uciska mózg i ludzie jeżdżą jak szaleni. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Wiem, że mieliśmy jechać 75% naszych możliwości, wiem, że mieliśmy uzyskać bardzo podobne czasy, ale szczerze powiedziawszy, w chwili, kiedy wsiadłem do Turbo S-ki, wcisnąłem mocniej gaz i po prostu zacząłem walczyć tylko z tym, aby pojechać jak najszybciej. I no cóż, jechałem na 100%, więc ani nic z tego nie wyszło, żeby jechać 75%, ani moje czasy chyba nie będą zbyt podobne do siebie. Drugiego dnia po obiedzie miała być radosna i beztroska jazda po torze, ale coś się stało w trakcie lunchu. Podobno ktoś uszkodził GT3. Było wokół tego niezłe zamieszanie. W każdym razie zamiast tej właśnie beztroskiej i radosnej jazdy po torze mamy guided driving, czyli jedź za panem przed sobą i nie przyspieszaj, nie hamuj, nic najlepiej nie rób. W każdym razie chłopaki chyba się zdenerwowali i jak to czasem bywa, przez jednego oberwali wszyscy.
A tu mamy dowód, że historia z GT3 nie jest wymyślona. Tu są ślady, tu jest uderzenie w barierkę i tu jest mnóstwo oleju na torze. To już wszystko ogarnięte, już możemy jeździć. Moi drodzy, za nami już cały dzień jazd, ćwiczeń, przyspieszeń, zakrętów, wrażeń, emocji. Emocje to chyba kluczowe słowo na dzisiaj. W każdym razie mam wrażenie, że po dwóch dniach mam już ich <laughs> trochę dość. Właściwie wynika to w dużym stopniu z tego, że mam dosyć słaby błędnik, a ostatnich kilka okrążeń przejechałem na fotelu pasażera i trochę oberwałem. Więc ostatnią kwestię nagrywam chyba już w ten sposób, że schowałem się tu w garażu, gdzie też nawiasem mówiąc stoją ciekawe samochody. I cóż, pozostaje tylko powiedzieć, że jeśli będziecie mieli okazję wybrać się na taki tor i przyjechać się takimi samochodami, to koniecznie skorzystajcie. Świetna zabawa i bardzo wyraźny jakby komunikat ze strony Porsche. Nasze samochody są urodzone na torze i tutaj na torze czują się najlepiej, a wraz z nimi i kierowca, który naprawdę przeżywa ogromnie dużo emocji. Do zobaczenia w następnym filmie. I już tak w ramach epilogu w dniu wyjazdu zapytałem rano przy śniadaniu przedstawiciela Porsche, ile właściwie to kosztuje. Tak gdybym był prywatnym klientem, ile bym za to zapłacił? Dowiedziałem się, że najtańsze wyjazdy kosztują około 1000 euro, ten nasz mógł kosztować około 2 do 3, A najdroższe wyjazdy kosztują nawet 5000 euro i jest to wersja one-to-one, czyli przez cały czas ma się instruktora wyłącznie do swojej dyspozycji. Na pierwszy rzut oka wygląda to na dosyć drogą imprezę, jakby nie było 2 czy 3 tysiące euro, to jest niech będzie 2-10 tysięcy złotych. Natomiast policzmy, samochody są nowe. To ja jeździłem wczoraj samochodami, które miały 300 km na liczniku. Codziennie dostają nowy komplet hamulców i nowy komplet opon. Paliwa to już w ogóle nie liczmy. Do tego instruktorzy, którzy mieszkają tutaj na czas tej imprezy. Do tego wynajęcie toru, ambulans, cała opieka techniczna, tor i tak dalej. To wszystko musi kosztować. Jeśli chcemy, właściwie jeśli Porsche, jeśli ktokolwiek chce zaoferować usługi odpowiedniej jakości, to wszystko złoży się właśnie na taką kwotę. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, tanio nie będzie, ale zabawa będzie przednia. Już więcej nie gadam. Do zobaczenia.